Cześć dzieciaki, to ja, pani Kasia. Witam Was w naszym okienku. Dzisiaj jest dzień szczególny, Halloween, dzień straszydeł i duchów. Ale my zawsze opowiadamy na naszych programach o duchach miłych i wesołych. Zanim zacznę opowieści, chciałabym zaśpiewać dzisiaj piosenkę powitalną razem z Wami i z czarodziejem. Czy jesteście gotowi? No to zaczynamy. Witam, witam, witam Was. Na zabawę czas już czas. Najpierw klapnij w łapki swe. Klap, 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 broda mi przeszkadza. Potem pięknie ukłoń się. Witam, witam, witam Was. Na zabawę czas już czas. A teraz machnę czarodziejską różdżką i do zabawy. Dziękujemy bardzo. Usiądź sobie teraz tu z boku, bo ja zajmę się dziećmi. Proszę bardzo. Sadzam mojego czarnoksiężnika tutaj. Troszkę go widać. I zabieramy się do zabawy. Chciałabym na samym początku zaśpiewać z wami piosenkę, którą na pewno wasi rodzice znają. Może pomogą nam śpiewać. Czy macie jakieś przebrania na dzisiejszy dzień? Tak? Jesteście zadowoleni ze swoich przebrań? Mam nadzieję, że wybieracie się również po cukierki. Piękna dzisiaj pogoda. Czas na to, żeby trochę, trochę, trochę
Na
Wojtusia z popielnika i iskiereczka mruga. Chodź, opowiem ci bajeczkę, bajka będzie długa. Była sobie raz Jaga, mała chatkę z masła, a w tej chatce same dziwy cyck i iskierka zgasła.
Zgasła.
Była sobie raz królewna, pokochała grajka. Król wyprawił im wesele i skończona bajka.
Na
Wojtusia z popielnika Iskiereczka mruga, chodź opowiem ci bajeczkę. Moja będzie długa. Podobała Wam się piosenka? No to bardzo się cieszę. Słuchajcie, dzisiaj, ponieważ mamy halloweenowe święto, porozmawiamy trochę o duchach i potworkach, ale takich miłych, które nie są złośliwe. Słuchajcie, podnieśmy łapkę w górę i wyliczajmy. Ile mamy paluszków? 1, 2, 3, 4, 5. Ten mały potwór ma czerwony nos. Ten mały potwór fioletowy włos. Ten mały potwór nie śpi całą noc. Ten mały potwór szczerzy zębów moc. A ten mały potwór śmieje się he, he, he i myśli sobie, że wystraszy mnie. Podobało Wam się? No to jeszcze raz. Ten mały potwór ma czerwony nos. Ten mały potwór fioletowy włos. Ten mały potwór nie śpi całą noc. Ten mały potwór szczerzy zębów moc. A ten mały potwór śmieje się he he i myśli sobie, że wystraszy mnie. Podobało Wam się? Super, bardzo się cieszę. Kochani, to teraz pora na krótkie bajki. Proszę bardzo, to jest książeczka pani Doroty Gellner pod tytułem Duszki, stworki i potworki. Moja ulubiona książka właśnie o takich miłych straszydłach. Mały duszek w starym domu na poddaszu mieszka sobie mały duszek. Jest wesoły, lubi kwiatki i ma ciut pękaty brzuszek. Gdy noc z nieba cicho spływa, duszek pędzi do roboty i jak inne małe duszki plata różne małe psoty. Wielkie wąsy stroi babcię, drzem wyjada ze słoika i pod łóżko chowa kapcie.
Wierci dziury w żółtym serze, chowa księżyc za obłoczki, krasnoludki za nos łapie, kotom włosy skręca w loczki. Potem wraca na poddasze, nim się dzień na dobre zacznie i na strychu aż do nocy w starej szafie chrapie smacznie. Zobaczcie, to jest właśnie ten wesoły duszek. Podobała Wam się bajka? Taka króciutka, ale bardzo, bardzo fajna. A teraz o straszakach. Straszaki. Na starym, łysym krzaku mieszka rodzina straszaków. Straszak tata, straszak synek. Każdy straszny odrobinę, każdy straszne miny stroi. Jeden się drugiego boi. Dziadzio straszak stoi w cieniu, stoi z duszą na ramieniu, a malutka straszak mama przestraszyła siebie sama. <laughs> Więc gdy spotkasz łysy krzak, idź na palcach cicho tak, by nie straszyć tych straszaków, co na łysym siedzą krzaku. A teraz kolejna bajka. Dzwoni dzwonek. Dzyń, dzyń, dzyń. Idzie do nas zjadacz dyń. Pochowajcie wszystkie dynie. 3 na strychu, 5 w kominie, jedną w buzi, w kapciu 2, bo je zjadacz zaraz zje. Podobało Wam się? No to może teraz zaśpiewamy sobie piosenkę. Tylko muszę zmienić muzyczkę. Poczekajcie chwileczkę. Zaśpiewamy sobie piosenkę, którą wszyscy bardzo lubią, o naszej główce, żeby trochę poćwiczyć między czytaniami. Gotowi? Mam nadzieję, że wszyscy są dzisiaj świetnie przygotowani na ten straszny, śmieszny dzień. I zaczynamy. Głowa mówi tak, tak, tak. Głowa mówi nie, nie, nie. Moja głowa wesoło kręci się. Moja głowa wesoło kręci się. Tak, tak, tak. Nie, nie, nie. Moja głowa wesoło kręci się. Tak, tak, tak.
Nie, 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 moja głowa wesoło kręci się. Brawo, kochani! Teraz kolejny nasz śmieszny wierszyk o czarownicach. Policzymy nasze paluszki. To dla mnie nowy wierszyk, więc muszę sobie pomagać. Proszę bardzo, mamy łapkę i liczymy nasze palce. 1, 2, 3, 4, 5. I zaczynamy. 5 małych czarownic przed domkiem stało. Jedna odleciała. Więc ile zostało? 4. 4 małe czarownice pod drzewem stały. Jedna poszła szukać kota, więc 3 zostały. 3 małe czarownice w kociołkach mieszały. Jedna wpadła do środka, więc 2 zostały. 2 małe czarownice na miotłach latały. Jedna z miotły zleciała, a ta ostatnia, ta najmniejsza czarownica, ze śmiechu za brzuch się trzymała. Ha, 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 ha. Super! Bardzo się cieszę, że Wam się podobało. Kolej na kolejny wierszyk. Muszę poszukać. Baba Jaga zza komina. W moim domu za kominem Baba Jaga sobie mieszka. Jest maleńka jak guziczek i w łupinie śpi orzeszka. Chciałaby nastraszyć kogoś, bardzo groźny stroi minki. Lecz czy można się przestraszyć takiej tyciej ociupinki? Płacze sobie więc cichutko, choć to przecież nie jej wina, że jest taka maciupeńka. Baba Jaga zza komina. Proszę, zobaczcie. Podobał Wam się wierszyk? Bardzo się cieszę. I może jeszcze jeden, słuchajcie. Gdy tylko dzień zapada głuchy, kawały sobie robią duchy. Zaczyna się wśród duchów ruch. Buch. Duch ducha w ucho. Buch. Duch ducha w brzuch. Potem duch duchowi mówi coś do słuchu. W rodzaju: ach ty głupi duchu, czemu bijesz mnie po uchu? Ja? Mówi pierwszy duch. Bez zmrużenia powiek, skąd ja? Zwariowałeś? Może to jakiś człowiek.
Kochani, czas na naszą ostatnią piosenkę, tę, którą najbardziej lubicie. Poćwiczymy naszymi rączkami, tylko znowu muszę zmienić muzykę. Czy są wśród nas księżniczki? A czy są wśród nas królewicze? A może ktoś się przebrał za Batmana? Albo za małą czarownicę? Może są też, ops, może są też wśród nas małe dynie albo biedronki. Ciekawa jestem, jak dzisiaj będziecie wyglądać. Mam nadzieję, że narysujecie przepiękne obrazki swoich kostiumów i rodzice wyślą je do mnie, ci, którzy wiedzą, jak się ze mną skontaktować. Słuchajcie, moi drodzy, czas na gimnastykę rączek. Muszę tylko poszukać odpowiednią piosenkę. Przygotowani jesteście? Tak? No to zaczynamy. Dawno nie śpiewaliśmy tej piosenki, prawda?
Jedna ręka, druga ręka, ręce dwie. Jedna ręka, druga ręka witają się. Skrzyżowane i do przodu, w górę, w dół. Jedna rączka, druga rączka, zakręcimy bączka. Skrzyżowane i do przodu, w górę, w dół. Jedna rączka, druga rączka, zakręcimy bączka. Jedna ręka, druga ręka, ręce dwie. Jedna ręka, druga ręka kłócą się. Skrzyżowane i do przodu, w górę, w dół. Jedna rączka, druga rączka, zakręcimy bączka. Skrzyżowane i do przodu, w górę, w dół. Jedna rączka, druga rączka, zakręcimy bączka. Jedna ręka, druga ręka, ręce dwie. Jedna ręka, druga ręka wspinają się. Skrzyżowane i do przodu, w górę, w dół. Jedna rączka, druga rączka, zakręcimy bączka. Skrzyżowane i do przodu, w górę, w dół. Jedna rączka, druga rączka, zakręcimy bączka.
Jedna ręka, druga ręka, ręce dwie. Jedna ręka, druga ręka myją się. Skrzyżowane i do przodu, w górę, w dół. Jedna rączka, druga rączka, zakręcimy bączka. Skrzyżowane i do przodu, w górę, w dół. Jedna rączka, druga rączka, zakręcimy bączka.
I nasza ostatnia zwrotka, słuchajcie. Tak, przygotowani? Zaczynamy.
Jedna ręka, druga ręka, ręce dwie. Jedna ręka, druga ręka, żegnają się. Skrzyżowane i do przodu, w górę, w dół. Jedna rączka, druga rączka, zakręcimy bączka. Skrzyżowane i do przodu, w górę, w dół. Jedna rączka, druga rączka, zakręcimy bączka.
Pięknie, moi kochani. A teraz na pożegnanie chciałabym Wam powiedzieć wierszyk, króciutki wierszyk, który możecie mówić, jak zapukacie do drzwi. My jesteśmy straszne zmory, bardzo groźne z nas upiory. Jeśli nie chcesz się nas bać, musisz nam cukierka dać. Jeszcze raz. My jesteśmy straszne zmory, bardzo groźne z nas potwory. Jeśli nie chcesz się nas bać, musisz nam cukierka dać. Do zobaczenia w następnym programie. Życzę Wam dzisiaj miłego, bezpiecznego, wesołego, pełnego świetnych niespodzianek dnia. Do zobaczenia. Pa, pa!